Wrzesień to często wchodzenie w codzienne zabieganie, aktywność zawodową czy szkolną tuż po wakacjach. Wielu z nas wtedy odkrywa na nowo moc różańca w swym życiu, bo to jest taka modlitwa, która w swej prostocie, zwyczajności może towarzyszyć nam zawsze. Dla wielu to nieraz jedyna modlitwa, jaką są w stanie podjąć. Zmaganie duchowe nieraz jest tak wielkie w nas, że tylko ta modlitwa nam pozostaje. Ten ukryty w nas szept Zdrowaś Maryjo. Dziękujmy Bogu za Maryję, za to, że ona jest z nami, szczególnie gdy jest nam bardzo trudno. Matka jest ze swymi dziećmi. Różaniec bardzo nam pomaga. Warto byśmy przypomnieli sobie, jak dosłownie ratował nas w duchowych tarapatach, w jakiejś niemocy wewnętrznej. Jeden z kapłanów daje o tym piękne świadectwo. Myślę i doświadczam, że różaniec wpada w ręce wówczas, kiedy już wszystko inne z nich wypada, kiedy nie ma pieniędzy, zdrowia, argumentów, kiedy tyle chciałoby się Panu Bogu powiedzieć, a na wszystko brakuje słów. Kiedy modlimy się na różańcu, starajmy się zobaczyć, jak niezwykle Bóg działa w naszym życiu, jak On, Pan, pomaga nam przez swą Matkę, przez Maryję.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy.